Chciałem Wam przedstawić mojego członka. Chciałem Wam przedstawić mojego członka. Pierwsze wrażenia są takie, że wydaje mi się, że ten rower jest dla mnie za mały. Jest. I może jeszcze dwa słowa powiem, co tam u mnie w tym roku, bo rok zaczął się bardzo dobrze. Tak dobrze, że aż źle. Testuję nowy lek na stawy. Jestem ciekaw, jak ten projekt się właśnie... Projekt! I znowu projekt. Chciałbym Wam przedstawić nowego członka rowerowej rodziny. O, nie. Chciałem Was...
Jeśli sądzisz, że widziałeś już wszystko, spójrz jeszcze raz.
Cześć, witajcie w nowym roku. 1 marca, wiosenna pogoda, plus 10 stopni. Z tego miejsca, w tych pięknych okolicznościach przyrody, chciałem Wam przedstawić mojego członka rowerowej rodziny, a mianowicie Cube'a, którego zakupiłem tydzień temu. Nie był to zakup planowany, gdyż obiecałem sobie, że jeżeli sprzedam Crossa, czyli mojego Bullsika, no to na jego miejsce wskoczy nowy rower. Coś już wcześniej myślałem właśnie o gravelu. Niemniej jednak uwarunkowane właśnie było to tym, że jeżeli sprzedam Bullsa, to sobie kupię nowy rower.
Jak widzicie, jest to model Nuroad Cube'a na 2020 rok na Tiagrze, co prawda na mechanicznych hamulcach, które już widzę, że troszkę twardziej hamują niż hydrauliczne, które miałem w Bulsie. No niemniej jednak może jeszcze jest to kwestia regulacji. Zobaczymy, są to dopiero moje pierwsze jazdy. Pierwsze wrażenia są takie, że wydaje mi się, że ten rower jest dla mnie za mały. Jest to rama 58. Wszystko według obliczeń i geometrii oczywiście pasuje, ale pierwsze właśnie takie wrażenia moje, jak wsiadłem na siodło, poustawiałem wszystko, to było to, że rower jest jakby dla mnie za mały. Bardzo, bardzo komfortowa i wygodna pozycja na tym rowerze. Super się jedzie. Naprawdę wrażenia pierwsze są, nie tego się spodziewałem. Myślałem, że będzie po prostu to jakby zwykła kolarzówka na grubszych oponach i tyle. Fantastyczne. W takim terenie się bardzo fajnie jeździ. I taki też był cel zakupu. Słuchajcie, dlaczego tak bardzo chciałem właśnie o geometrii gravelowej rower, a nie o geometrii przełajowej? Ano dlatego, że rower ten ma służyć wycieczkom rodzinnym na ścieżkach, właśnie takich szutrach, przy zjeździe do lasu. Ma być rowerem wygodnym. I faktycznie takim ten rower jest po tych pierwszych jazdach, jakie na nim wykonałem. Szczerze mówiąc, niedużo drożej mógłbym kupić rower na 105, natomiast rama tam była już pod zawody, przełajowa, nie na tym mi zależało. Bardziej właśnie mi zależało na tym, żeby ten rower był wygodniejszy i takie zadanie ma on spełniać. Jeżeli temat jeżdżenia w terenie na takim rowerze się rozwinie, to kto wie, czy w przyszłości nie będę coś tam kombinował. Na tą chwilę rower zostaje w takiej konfiguracji, jak go fabryka wypuściła. Nawet jestem mile zdziwiony, bo to siodło jest dość przyzwoite. Myślałem, że pierwsze co to będę siodło zmieniał.
Na razie nie, zobaczymy. Jeżeli będzie taka potrzeba, to najwyżej siodełko wymienię. Rower, tak jak producent opisywał, katalogowo waży 10 700, faktycznie tyle ważył. Po zamontowaniu pedałów, koszyków na bidon, licznika, torby. Co prawda ta torba nie wiem, czy będzie tutaj w tym miejscu, czy nie będzie jakiejś podsiodłowej. Z torbą, w której jest dętka zapasowa, podstawowe klucze oraz pompka. Rower waży 12 200, więc sądzę, że jak na taki rower to może być. Dobrze, moi mili, jeździmy, testujemy. Zapraszam jeszcze na kilka ujęć tutaj po moich okolicach, po lasach. I może jeszcze dwa słowa powiem, co tam u mnie w tym roku, bo rok zaczął się bardzo dobrze. Tak dobrze, że aż źle, ale o tym już z siodła. A dlaczego rok się zaczął tak dobrze, że aż źle? Ano dlatego, że bardzo dużo było treningów. W styczniu miałem 27 twardych dni treningowych, gdzie był rower, gdzie było bardzo dużo biegania oraz narty. I słuchajcie, dość tak agresywnie zacząłem pod względem aktywności ten rok. Wszystko było ok do momentu, kiedy odezwały się stare kontuzje, biegowe głównie. No i ciężko było się poruszać. Byłem na środkach przeciwbólowych. Teraz już powolutku wracam już do formy. Testuję nowy lek na stawy od paru miesięcy, więc jakieś już mam swoje pierwsze obserwacje i sugestie. Podzielę się za kilka miesięcy z Wami, co mnie postawiło na nogi. Bardzo ciekawy środek. Nikt o tym jeszcze na polskim YouTubie nie mówił. Więc jeżeli wrócę do formy i faktycznie ten środek mi pomoże, podzielę się z Wami informacją na temat tego właśnie środka. No i tyle. Także wszystko u mnie ok. Jeżdżę, trenuję. Dużo tego wszystkiego jest. Wszystko idzie zgodnie z planem. 2 miesiące nie nagrywałem żadnego filmu, bo też nie było do tego okazji. Tego roweru było mało, więcej było biegania, nart. No i tyle. Także jestem bardzo zadowolony z nowego zakupu. Bardzo fajnie się jeździ. Jestem ciekaw, jak ten projekt się właśnie... Projekt! I znowu projekt roweru gravelowego się rozwinie. Także jeżdżę, trenuję.
Jest dobrze. Trzymajcie się w takim razie ciepło w te ciepłe zimowe dni. Jeździmy, kręcimy, trenujemy. Wykorzystujemy każdą możliwą okazję do ruchu. Trzymajcie się, hej!
I'll be back.